Hej, witam was serdecznie na swoim kanale. Dzisiaj będę nagrywał w lesie. Bo aż tyle śniegu napadało pierwszego w tym roku, że mówię, nie mogę sobie tego odpuścić. Więc wyszedłem sobie z domu. I, a dzisiaj poruszę mm, dość ciekawy temat, a mianowicie e, polskie i czeskie przekleństwa i jak to słyszą Czesi, gdzie rozmawiałem z Czechami na ten temat i było dość zabawnie. Także lecimy z tym. Ostatnio rozmawiałem z Czechami, przeprowadziłem kilka fajnych rozmów. <clears throat> I to byli Czesi, którzy znają w jakimś tam procencie język polski, bo się od nas nauczyli, e, pracując w innych firmach i tak dalej. E, I co mnie od nich zaskoczyło, że bardzo szybko się od nas uczyli e, wulgaryzmów, tak naprawdę. Mówię, co jest? Wszyscy mówią, że mamy tak piękny język, a my każdego obcokrajowca uczymy e, wulgaryzmy? Ostatnio nawet coś robiłem w pracy i usłyszałem, nie powiem od kogo, ale usłyszałem wszystkie czyste polskie kur mać. Nie będę tutaj używał wulgaryzmów całych, ponieważ nie chcę, żeby mi zbanowali kanał. Mały miałem, małem, fu, miałem mały problem techniczny, zasypało mi te, telefon śniegiem, co zresztą można zauważyć, co się dzieje na drzewach. Jest temperatura lekko dodatnia, tak myślę z dwa stopnie. I cały czas gdzieś coś pada płatki śniegu. I to duże płatki śniegu. A wracając do tematu, co wy, co wy o tym sądzicie, drodzy widzowie? Czy nie lepiej uczyć obcokrajowców e, normalnych słów, <clears throat> a nie od razu jak się przeklina? Czy którykolwiek z was pierwsze, jak wyjeżdżał gdzieś z granicy lub uczył się innego języka, czy pierwsze co to się uczył wulgaryzmy? Aby pokazać, że umie? Nie. W tym sensie nie. Pierwsze co to się uczymy, jak chyba każdy dobrze wie, jak się przywitać, jak coś powiedzieć, gdzie coś znaleźć. A tutaj wulgaryzm od razu?
Ja się zacząłem uczyć czeskiego, to ja się najpierw musiałem nauczyć normalnych słów, żeby się porozumieć z lekarzem w sklepie, czy z majstrem w firmie, czy z, z kumplami. Oczywiście łamałem te słowa i to strasznie łamałem. Śmiali się ze mnie. Ale dzisiaj mówię normalnie. Tak więc dlaczego uczymy od razu Czechów i innych obcy-, obcokrajowców yy, przekleństw? Tego nie rozumiem. Okej, jest to czasami śmieszne, jak oni mówią wulgaryzmy. Już się nie dostałem. E, I łamią te słowa. To jest dla nas śmieszne, okej. Ale po jakimś czasie łapią kolejne i kolejne. I potem wychodzi na to, że normalnie się wyzy- wyzywają po, czesku, po polsku z nami. Serio? Musi tak być? Nieraz miałem takie przypadki, że nie znałem kogoś, to ten mi czysto, czysto po polsku zaczy, zaczyna do mnie przeklinać. Ja mówię, halo, co jest? Jestem w Polsce czy w Czechach? No fakt, my używamy co drugie, co drugie słowo lub jako przecinek. Słowa na K, spier i tak dalej. Ale serio? Chyba raczej nie, to nie musi być. Kurczę, chyba się zgubiłem delikatnie. E nie, więc jestem. Kurde, tak fajna okolica. Tak się tu fajnie chodzi. Cisza, spokój. Zresztą sami możecie zauważyć. Niby mały las, ale kurczę, dość spory. Także dajcie mi znać, co sądzicie na ten temat. Chętnie poczytam komentarze. Eee, a też mam następny pomysł, i to już dość długo, eee, pokazać różnicę w sklepach. Niestety, jak już <clears throat> wam na jednym filmie wspominałem, złapali mnie na tym i mam zakaz. Czyli będę musiał te produkty kupować. Nie wiem, czy was to zainteresuje, czy nie. Dajcie mi znać. Panowie pewnie będziecie chcieli, żebym coś yy, nagrał o czeskim alkoholu. Też będzie. Spokojnie, też będzie. Tylko muszę mieć na to dzień. Bo inaczej może być ciężko. Znaczy dajcie mi znać, co o tym sądzicie. I może wy macie jakieś ciekawe pomysły, co mógłbym zrobić, nagrać. Czekam, dajcie znać w komentarzach. Także do następnego filmu. Hejos.